Mam pewien pomysł, a nie wiem, czy on w ogóle wyjdzie, nie? Wiecie. Nie. Okej. Wziąłem sobie nową umiejętność, spójrzcie. Aha, dobra, to już się tylko czasami... O, tu. Jak się wyświetla, to mogę ten... Must pickups now float on Roi. Ori. <laughs> Roi, co ja gadam? <laughs> No więc chyba chodzi o to, że jak zbiorę kuleczki jakiekolwiek, to zamiast ja muszę po nie biegać, to one po prostu same do mnie lecą. Więc to jest bardzo przydatne, bardzo szybkie. No tutaj każda umiejętność jest po prostu na wagę złota, moim zdaniem. No. O, jedna do mnie sama wróciła, chociaż byłam u góry, a reszta spadła, bo już byłam za daleko, więc to może zależy od tego, i jaki dystans trzymam. Jakby chciałabym poszukać innego może wejścia, czy coś takiego, bo naprawdę mi nie ten, coś nie pyka po prostu tutaj, nie? Coś jest grubo, grubo nie tak, zdecydowanie. W ogóle dziwnie mi się gra, bo mam też paznokcie długie. Jakby, no nawet jeżeli to zniszczę szybciej. O! Ja tak potrzebuję zrobić, a no to niestety nie jest łatwe. Jakby, bo on nie potrafi przelecieć do góry, się wznosić sam, czy cokolwiek w tym stylu. No, sami widzicie, jak to wygląda, więc chyba ten plan w ogóle nie wyjdzie. W ogóle to nie ma sensu. Jak zaraz znowu wyjdzie ta kuleczka, to mnie znowu zaatakuje i znowu się zacznie. O, tutaj jest ten laser, na którego trzeba bardzo uważać. O, już na mnie kuleczki wysyła i tu mamy praktycznie to samo. Taki kamień. Moja umiejętność nic tutaj nawet nie zrobi. No i tutaj znowu mamy kuleczkę, która mnie nawala. No i to mnie łapie, po prostu to mnie łapie. Giń, gnoju. Okej, może zapiszmy. Byłabym za tym, żeby się budzić tutaj, żeby mieć szybki dostęp. No i dobrze, że zapisałam, bo żebym umarła, to sobie to oszczędziłam. Idealnie. Co tu jest dalej? Szybko, może gdzieś tam dalej coś zdobędę. Jezu, nawet tego pnia nie rozwalę moją mocą? Tak jakby to w ogóle nie było do mnie dostępne. Ta cała ta część. Jakbym naprawdę czegoś mi tak brakowało, że bez tego nie dam rady.
Okej. Ja bym się zawróciła i spróbowała w inny sposób w ogóle. Bo coś mi tu grubo nie pasuje. No ej, to jeszcze żyje, ja nie mogę. Coś na pewno musiałam minąć. Jak ja dawno w ogóle nie grałam tutaj. Jedno życie, bardzo mało. A ja nie przypominam sobie, żebym ja tu była. Auć. Aha, tu mam kamień. To muszę z shiftem przesunąć. Okej, chyba znalazłam w końcu jakieś przejście. Dobra. Jeszcze kawałek bym to przesunęła. Okej. A, no proszę. Gra zapisana. Życie całe. Dobra, spróbujmy w takim razie ten kamyczek sobie stąd zabrać, bo on już tu nie jest potrzebny, prawda? O. Tu nawet to mi nie przeszkadza zbytnio. Że... Kurde, zacięło mi się teraz coś, bo wiecie, żeby przesunąć kamień, muszę klikać shift. A jak ciągle klikałam shift, to mi się włączały skróty do klawiszów trwałych. Chyba pamiętacie, o co z tym chodzi. Okej. Jak ja mam to przesunąć po tym? Jakby, no, trochę trudne. Brawo, mi właśnie się zabiłaś.
Ani... Dobra, już chciałam powiedzieć, ani razu się nie walnęłam. I kurwa się walnęłam. Dobra, gra zapisana. No nie wiem, no. Nie działa. Tak. Bo ja go dalej już nie wsunę. Może go po prostu miałam źle wsunięte. Ała. Wystarczyło kamień tak <laughs> przesunąć, żeby był bardziej do góry. <laughs> I to jestem taka głupia. Boże, ja się z tym męczyłam tyle czasu. Ja nie wiem, ja nie mogę ruszyć mózgiem. Po prostu, ale powiem wam szczerze, dawno nie grałam, bo właśnie byłam wcześniej. No więc oni wziął światło do lasu i w ogóle. Inni dawali mu tylko strach i ciemność. Gumon from ruins must... Aha, czyli to jest jakiś gumon z ruin. Musimy za nim podążać jego drogami, jego krokiem, żeby odzyskać to, co on ukradł. Mhm. No dobrze, czyli jakiś postęp. Czyli bez tego czegoś, co ukradł nasz ten stworek, to drzewo się nie otworzy, jest zamknięte na amen. Zapiszmy. Dobrze. Jakiś postęp, czyli jednak chyba nie miałam iść w tamtą stronę, dopóki nie zdobędę prawdopodobnie jakiejś umiejętności. Wtedy będę mogła się po prostu wracać i któregoś dnia sprawdzać, czy mam wszystko, nie? I taki jest plan, chyba przejdę sobie gierkę, zdobędę jakieś mocy i dopiero jak zdobędę tą moc, to będę się tam wracać. Halo, nie uciekaj! Co tu jest? Żyćko? Ta. Żyćko. No tutaj też na przykład się teraz już nie dostanę, nie? Aj, aj, aj. Jak za długo przytrzymam E, to bardziej zapiszę, niż będę miała umiejętność. Hech. Dobra. Okej, tu jest ta jakaś ciemna woda, wolę po niej nie łazić. Ewidentnie nie jest ona dla mnie.
Nienawidzę tych wirusów, spadajcie, błagam, błagam. Jezu. Wyjechali na wakacje wszyscy nasi podopieczni, gdy nie ma w domu. To jesteśmy niegrzeczni. Nie czaję. Dobra, whatever. A właśnie śpiewałam tą piosenkę, bo... Kurde... Ła! Co to? Bo jakby... A! Ciągle ostatnio musiałam siedzieć z rodziną i miałam pracę. Mongrotto. Kurde. O, udało się. Daleko jednak ten Ori potrafi skakać, jak się tak patrzy z takiej perspektywy, kurde. Okej. Tam nie ma nic. Dobra, lecimy dalej. Aha. One muszą w to trafić, prawda? Zauważ mnie. O. Ojej. Czaję. Mhm. Teraz tu się pojawi potwór, co mi tu rozwali. On musi trafić tu. Wtedy tu pojawi się potwór. I jak potwór pojawi się tu, to strzeli we mnie tu. Dobra, szczaiłam totalnie, o co w tym chodzi. Musiałam trochę pomyśleć, się przyglądnąć, bo jak dobrze się przyglądniesz temu, to serio wiesz, o co chodzi. To nie jest trudne, Emi, okej? To nie jest trudne. <laughs> Zapiszmy, proszę. A, to było proste, tylko trzeba było trochę się przyglądnąć, wiecie? O, łatwo. O, muszę sobie ziewnąć na spokoju. Możemy ruszać dalej.
No i także Mon Grotto, proszę bardzo, doszliśmy. W ogóle zauważyłam, że te odcinki z Ori and the Blind Forest są praktycznie wcale nie widoczne. What? Sprytne to. I ała, myślałam, że od razu nie będzie tych laserów, a tu tak już teraz zaczynamy, nie? Ja wiem, ja wiem. I no. No i mało ma to wyświetleń. Okej. To nie takie hop siup, nie? Raz, dwa, hop siup. O! A jakbym na przykład skryła tutaj głowę? Wow, patrzcie, jaki Ori jest zajebisty. No nie, no ale tak czy siak tam są kolce, więc to odpada jakby. Jak on wtedy to zrobił? On się wspiął tam do góry, nie? Uuu, frustracja totalna. Bo ja mam coś takiego, że jak ja przegrywam, to zamiast zrobić to na spokojnie, zaczekać i zrobić to tak jak... Bo ja wiem, co ja mam robić. Tylko po prostu mnie tak już nosi, że ja chcę mieć to za sobą, chcę mieć to już zrobione, że ja to robię źle. To robię za szybko albo za wolno, za bardzo się wczuwam, za mało się wczuwam. I kurde, wtedy ja to mogę powtarzać milion razy. Zupełnie to samo miałam przy grze też takiej typowo parkurowej. Nie z jakąś w sumie słabą fabułą, ale cały czas dążyłeś do tego zakończenia, bo jednak chciałeś wiedzieć, co tam się wydarzy. Kurde, gdybym ja pamiętała teraz nazwę tego. Może ja wam kiedyś to znajdę i wspomnę. Bo jeżeli lubicie takie gry, to jakby to jest zupełnie trochę inny mechanizm, ale bardzo podobny. W sensie, że też macie różne moce, że ja to wolę przeczekać, ja się boję. Teraz. Teraz do góry. Okej. I jak tylko spadnie, idziemy tu. Tak, jest! Zapiszmy. No i ja to umiem, widzicie? Tylko chodzi o to, że ja to się rozpraszam za bardzo. Ja tu mogłam użyć mocy, tak? Jakbym mogła, tak.
Dobra, pójdźmy w tą stronę tym razem. I no. I tam nie byłeś żadnym takim słodkim stworkiem, ani nic z tych rzeczy, bo byłeś zwyczajnym człowiekiem, który tam trafił i w ogóle. I jakoś tam jest historia z jego rodziną, że dziadka chciał wrócić, nie? No niestety nie mógł. I o to w tym chodziło. Tu są kolce i ja i tak czy siak tego nie zrobię. Więc ja się tam pchać na siłę nie będę. Nie. Kolce duże, nie. Nie dziękuję, naprawdę. Żyćko. O, mogę zapisać grę idealnie, super, bo to ważne jest teraz. Super. No, także jak sobie przypomnę, to wam może dam w opisie albo dam w komentarzu, ale w ogóle ktokolwiek to ogląda, bo jak właśnie widziałam, to większość woli oglądać tą drugą część, ponieważ jej nie oglądało, jej nie zna. Więc albo czeka, albo już po prostu sobie totalnie zwaliłam i te osoby pójdą to oglądać do zupełnie kogoś innego, a u mnie to zleją. Ojku. Gdzie tak ziewam w ogóle? Nie wiem, o co chodzi. Się wyspałam dzisiaj właśnie. Kurczę. Za 3 dni koniec wakacji. To jest jakiś żart. Absolutnie. Ojejku. Tutaj taka muzyka jest w ogóle też przyjemna. A, co to? Ja się skupiłam na tym, co jest na górze. A, wow. Ja się strasznie rozproszyłam. Za dużo tego. Turururu. Trochę jak z ojca Mateusza. Nie wiem, mam takie wrażenie w ogóle. Okej. No nie, wpadnę prosto na kolce. Teraz rzeczywiście potrzebuję tylko 3 kulek, żeby otworzyć te drzwi. O matko. Tak miało być? Czyli to jest miejsce gumo.
Wow. Ile tu jest do chodzenia. O mój Boże. Ja tu jeszcze coś ominęłam też. I ja... No dobra. W ogóle czytałam, że ta gra, cały gameplay trwa jakieś 14 godzin, więc no... Nie wiem, mi się to wydaje, że to jest dość długo. Jak to przeczytałam, to byłam w szoku, no bo kurde, no niedawno co... O! Tu mnie odrodziło. Co zaczęłam, więc... No. Może nie powinnam była sprawdzać, ile trwa gra, skoro ją dopiero zaczęłam, co nie? No tak trochę dziwnie, nie? Prawda? Jakby jak zejdę na dół, to co tam mam? A! Dobrze, że ja miałam zapisane wcześniej, bo mi się zdaje, że ja właśnie muszę najpierw zebrać to, co jest tu, a dopiero później pchać się tam. A ja najpierw poszłam w tą stronę, więc jakby prawa to nie był dobry pomysł. No kurna, trzymaj się, Ori! Fuck! Zabij mnie. Dobra, whatever. Muszę być tak skupiona, żeby tą grę przejść, że nie jestem w stanie nawet normalnie dokończyć zdania. Co tam chciałabym wam opowiedzieć, bo już coś tam jest. Dobra, fragment mapy, super. Jakby chcę teraz do góry, bo wiem, że tutaj jest Gumo, czy jak on tam się zwie. Chyba na Gumo i Naru było i to jest chyba Gumo. Okej. Teraz tutaj. Okej. O, mamy. Będziemy może mogli zapisać. Tak. Dobra, gra zapisana, moi drodzy. Jest dobrze.
Przeszliśmy. Zapiszmy. Okej, dobra. Załatwiony debil. Dobra, nie wiem, znowu nie umiem skoczyć. Pajączek, pajączek. Gin, gin, gin. Dobra, tam są kolce, na razie tam się nie pcham. Tutaj nam brakuje. Zapisane. Mamy ważny przedmiot. A czy to nie jest przypadkiem to? Tak. Czyli potrzebuję jeszcze takiego jednego. Jasne, okej, rozumiem aluzję, rozumiem aluzję. Poczekajmy, tutaj się wciśnijmy. Nie, to nas przygniecie. Teraz tu, szybko po to, by dostać się stąd. O, tutaj nas nie przygniecie. Dobra, teraz tu do góry. Fuck, teraz muszę zaczekać. Dobra, moi drodzy, skupienie level 100. <laughs> Okej, teraz to będzie tak. Teraz muszę przejść tutaj, tutaj, zniszczyć to i zapisać grę. <laughs> Dobra, przeszłam, zebrałam wszystko to, co miałam po tamtej stronie. Teraz czuję, że dopiero mogę iść tam, gdzie wcześniej, nie? Bo już nic nie mam za sobą. Tutaj już mam wszystko zebrane. Skacz, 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 skacz. To nawet on się ich boi. Kurde, o co tu może chodzić? Dobra, słuchajcie, myślałam nad tym i ogólnie chyba po prostu musimy to coś walić. Ja nie widzę innej opcji w ogóle tutaj nawet, bo ja nie jestem w stanie nic innego zrobić, więc to jest prawdopodobnie boss, tylko muszę po trochu nawalać. I po prostu to przeżyć. Więc kurde, nie będzie może wcale tak źle.
Bo ja myślałam, że tu chodzi o coś innego. Że ja nie wiem, mam skierować jakiś pocisk, który on na mnie gdzieś tu daje, żeby gdzieś tam trafił gdzie indziej, żeby mogła się przedostać, uciec na przykład. Ale nie, to chodzi tylko o to, żeby go... Jezu, ja czasami naprawdę robię sobie pod górkę, nie? Prawie, już prawie. Myślałam, że to są w ogóle trzy inne stworki, a to jest jeden, który po prostu tak skacze, przeskakuje, żeby mylić i w ogóle, także no. Otworzyły nam się drzwiczki, gra jest zapisana. Idealnie. O to chodziło. I mamy drugi fragment, w którym otworzymy bramę, moi drodzy. Ja się tutaj dobrze bawię przy tej grze, ale zauważyłam, że niewiele osób po prostu ją ogląda. Tak na wszelki wypadek wolę zapisać. Chyba wszystko. Dobra. Moi drodzy, brama otworzona, widzimy się w następnym odcinku. Nie wiem, ile ten mi zejdzie, ale w sumie dość duży kawał zrobiłam, tak nawet nie zwróciłam uwagi, nie? Także mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia w następnych. Cześć!